Witajcie panowie, mam nadzieję, że macie się dobrze i że dzisiejszy materiał zmusi was do przemyśleń, a przy okazji wywoła uśmiech na twarzy. Dzisiaj porozmawiamy o temacie, który wielu z nas woli omijać szerokim łukiem, bo przecież męskość to nie tylko siła fizyczna, ale też umiejętność radzenia sobie z niewygodną prawdą. Mowa o przemocy, kiedy to ona bije, zarówno słowami, jak i niestety fizycznie. Od małego uczono nas, że prawdziwy mężczyzna nie płacze, nie narzeka i nie okazuje żadnej słabości. Naszym zadaniem jest być skałą, twardym murem, na którym opiera się cały świat. No ale wyobraźcie sobie, że ta skała zaczyna się kruszyć pod naporem codziennych, drobnych ciosów. Nie tylko tych emocjonalnych, ale i fizycznych. Bo przecież kiedy w domu zamiast wsparcia dostajecie nieustanne krytyczne komentarze, obelgi, a czasem nawet fizyczne uderzenia, to trudno zachować wiarę we własną siłę. Wyobraźcie sobie, wracacie po ciężkim dniu, wyczerpani i liczycie na chwilę wytchnienia, a tu nagle, bez uprzedzenia, czeka na was komentarz, który zamiast powitania leczy niczym cios w brzuch. Znów nie umiesz zrobić obiadu tak jak trzeba, mówi wasza partnerka. Brzmi znajomo, prawda? Ale to dopiero początek. Gdy te drobne uwagi przekształcają się w systematyczną krytykę, a nawet fizyczne gesty, które mają na celu upokorzenie, sytuacja przypomina scenariusz z czarnej komedii, gdzie główny bohater nie może znaleźć schronienia przed własnym domem. I tu pojawia się prawdziwy dylemat, jak żyć, kiedy dom, który miał być bezpieczną przystanią, zamienia się w arenę nieustannych ataków i co gorsza, nasze społeczne schematy, te same, które uczą nas, że mężczyzna nie powinien odczuwać bólu, sprawiają, że nawet wtedy, gdy doświadczamy przemocy, milczymy. Bo przecież kto chciałby przyznać, że został skrzywdzony przez osobę, która miała być wsparciem? Nie ograniczamy się tylko do przemocy słownej. Mężczyźni często doświadczają także fizycznych uderzeń, niekoniecznie tych przypominających sceny z filmów akcji, ale wystarczających, by wywołać ból i pozostawić ślady. Czasem wystarczy jedno nagłe, impulsywne uderzenie, by poczuć, że granica została przekroczona. I choć wiele osób uważa, że to niemożliwe, że mężczyzna może być ofiarą przemocy fizycznej ze strony partnerki, rzeczywistość jest inna. Niestety podwójne standardy, gdzie przemoc wobec kobiet jest traktowana jako poważny problem, a nasza sytuacja bagatelizowana sprawiają, że nasze cierpienie często zostaje zignorowane. O, te podwójne standardy! Jak to możliwe, że gdy kobieta doświadcza przemocy, na całym świecie wyskakują alarmy i działania pomocowe, a gdy mężczyzna mówi, że to właśnie on jest ofiarą, milczenie, zdezorientowanie, a czasem nawet drwina? Nasze społeczeństwo zdaje się nie być gotowe, by przyznać, że mężczyźni też mogą być skrzywdzeni. Dlaczego? Bo oczekiwania są ogromne. Mężczyzna ma być silny, niezłomny, bez uczuć. I tak przy tych presjach wielu z nas nie szuka pomocy, bo boimy się konsekwencji. Bo jak inaczej wyjaśnić, że dzwonimy na policję lub zwracamy się o pomoc, skoro nikt nie wierzy, że mężczyzna może być ofiarą? Przyznajmy, to trudne.
Kiedy cała kultura nakazuje nam milczeć, nie przyznawać się do słabości, to jak tu szukać wsparcia? Boimy się, że zgłoszenie sprawy do policji czy odpowiednich organizacji zostanie odebrane jako oznaka słabości, że naruszamy jakieś niepisane zasady. Wielu z nas obawia się także, że nasi znajomi, a nawet społeczeństwo będą się z nas śmiać i w efekcie nic nie mówimy, wszystko trzymamy w sobie, aż ból i frustracja narastają, a my nie potrafimy już znaleźć drogi wyjścia. Ale mam dla was dobrą wiadomość. Jesteśmy coraz bardziej świadomi tej sytuacji, a pomoc, choć wydaje się niedostępna, istnieje. W opisie pod filmem znajdziecie odnośnik do oficjalnej strony Ministerstwa Rodziny i Polityki Społecznej, gdzie publikowane są aktualne dane oraz porady, jak radzić sobie w sytuacjach zagrożenia. I pamiętajcie, jeśli z jakiegoś powodu nie chcecie dzwonić na policję, możecie skontaktować się z niebieską linią pod numerem 800 122 2. Konsultanci pomogą Wam i doradzą, co zrobić w Waszej sytuacji. Pozwólcie, że opowiem Wam, gdzie można znaleźć wsparcie. Po pierwsze, jest Ministerstwo Rodziny i Polityki Społecznej. Tam znajdziecie nie tylko statystyki i raporty, ale też praktyczne porady, jak radzić sobie z przemocą domową, niezależnie od płci ofiary. Po drugie, dla tych, którzy czują, że nie mogą zadzwonić na policję, mamy niebieską linię, numer 800 122 2. To miejsce, gdzie możecie porozmawiać z ludźmi, którzy rozumieją, co przeżywacie i którzy nie ocenią was, tylko pomogą znaleźć wyjście z trudnej sytuacji. I choć może wydawać się, że pomoc jest daleko, uwierzcie, każdy z nas zasługuje na wsparcie, niezależnie od stereotypów. Panowie, nadszedł czas, by spojrzeć prawdzie w oczy. Męskość nie polega na tym, by udawać, że wszystko jest w porządku, kiedy w domu czujemy się atakowani zarówno słowami, jak i czynami. Prawdziwa siła tkwi w zdolności do przyznania, że coś jest nie tak i podjęcia kroków, by to zmienić. To nie oznaka słabości, lecz wyraz odwagi, by stawić czoła przeciwnościom i dbać o własne zdrowie, fizyczne i psychiczne. Zrozumcie, że nie musicie dłużej cierpieć w milczeniu. Nie jesteście sami. Jeśli czujecie, że codzienne upokorzenia, krytyka, a nawet fizyczne uderzenia odbijają się na waszym samopoczuciu, warto poszukać wsparcia. Niech to będzie pierwszy krok w stronę odzyskania kontroli nad własnym życiem. Pozwólcie, że opowiem wam krótką historię, nie o sobie, ale o jednym z moich znajomych, który przez lata udawał, że wszystko jest w porządku. Wyobraźcie sobie, że każdego dnia budził się z nadzieją, że kolejny dzień będzie inny, że może w końcu poczuje się doceniony. Zamiast tego czekały go te same sytuacje. Nieustanne krytyczne komentarze, drobne fizyczne ciosy, które choć na pierwszy rzut oka mogły wydawać się niewinne, z czasem zaczęły odbijać się echem w jego duszy. A wszystko przez przekonanie, że mężczyzna nie powinien mówić o swoich uczuciach. Pewnego dnia, zmęczony nieustanną walką, zdecydował, że nie może już dłużej tak żyć. Zrozumiał, że milczenie nie jest rozwiązaniem, że prawdziwa męskość polega na umiejętności przyznania się do problemu i szukania pomocy. To był moment, który odmienił jego życie. Moment, w którym odważył się powiedzieć dość i zacząć walczyć o własną godność. I choć droga do wyjścia była trudna, krok po kroku nauczył się, że siła nie tkwi w udawaniu, że nic się nie dzieje, lecz w zdolności do zmiany swojego losu. Drodzy panowie, życie nie zawsze układa się zgodnie z naszymi oczekiwaniami. Czasem musimy zmierzyć się z faktami, które bolą, ale które są niezbędne, aby ruszyć do przodu.
Jeśli doświadczacie przemocy, czy to słownej, czy fizycznej, nie bójcie się szukać pomocy. Pamiętajcie, męskość to nie ukrywanie bólu, lecz umiejętność radzenia sobie z nim i wyciągania wniosków, które pomogą nam żyć pełnią życia. Podsumowując, panowie, prawdziwa siła polega na zdolności przyznania, że coś jest nie tak i podjęciu kroków, by to zmienić. Nie pozwólcie, aby społeczne oczekiwania i podwójne standardy trzymały was w milczeniu. Jesteście ludźmi, którzy zasługują na szacunek i bezpieczeństwo, zarówno w domu, jak i w życiu zawodowym. Odwaga to nie tylko walka fizyczna, ale przede wszystkim wewnętrzna siła, która pozwala spojrzeć prawdzie w oczy. Dzisiaj zachęcam was, abyście nie bali się mówić o swoich problemach. Niezależnie od tego, czy to jest kwestia słownej przemocy, czy nawet fizycznych uderzeń, nie jesteście sami. Każdy z nas zasługuje na to, by czuć się bezpiecznie i być traktowanym z godnością. Dziękuję, że byliście dzisiaj ze mną i wysłuchaliście tej rozmowy. Mam nadzieję, że materiał ten nie tylko poruszył wasze serca, ale również zainspirował do działania. Pamiętajcie, zmiana zaczyna się od pierwszego kroku. Odwaga, by powiedzieć dość i szukać wsparcia, to najlepszy prezent, jaki możecie sobie dać. Dbajcie o siebie, szanujcie swoje uczucia i nie pozwólcie, aby ktoś inny zdegradował waszą męskość. Prawdziwa siła tkwi w umiejętności bycia sobą, w akceptacji swoich emocji i w działaniu na rzecz lepszego jutra. Do zobaczenia w kolejnym materiale na kanale MGTOW Polska, gdzie zawsze mówimy to, co ważne, bez zbędnych ceregieli.